Ewelina Kopic-Melillo, słuchacie Korpusu Cafe, czyli podcastu dotyczącego wolontariatu. Tym razem wejdziemy w świat wolontariuszy seniorów, którzy udowadniają, że wiek to tylko liczba, a emerytura to nie koniec, lecz początek nowej, pełnej pasji przygody. Moimi gośćmi są pani Wiesława Kwaterska i pan Janusz Mucharski, fantastyczni wolontariusze, którzy zamiast siedzieć w fotelu wolą działać, wspierać dzieci, pomagać w szpitalach, dbać o przyrodę i budować mosty między pokoleniami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My z Januszem jesteśmy takimi wyjątkowymi osobowościami i osobami, pełni pasji, zdrowia, radości, podróżnicy przede wszystkim.
Ja raczej nie.
A oprócz tego, że realizujemy swoje plany, marzenia, to bardzo, bardzo, bardzo lubimy pomagać innym osobom.
No właśnie, słuchajcie, lubimy, to jest no taka motywacja, lubimy, ale co sprawiło, że na emeryturze zdecydowali się państwo wyjść z domu, no i po prostu pomagać? Panie Januszu?
To było tak, że praktycznie rzecz biorąc na koniec swojej kariery zawodowej myślałem jeszcze, że gdzieś pójdę do pracy na jakieś pół etatu, żeby nie czuć się w jakiś sposób osamotniony. Tak się zastanowiłem i sobie pomyślałem, że właściwie to, to co zawodowego już miałem zrobić, to zrobiłem, ale dobrze byłoby zrobić coś, jakąś rzecz dla innych. I w dwa tysiące dziewiętnastym roku odeszła moja mama, zostały pampersy i to była moja pierwsza styczność z hospicjum, bo myśmy zdecydowali z siostrą, że te pampersy przywiozę do hospicjum w Pucku. Jak zobaczyłem hospicjum, no to oczywiście nogi sztywne. Przyszedłem, zobaczyłem, że to zupełnie jest inaczej. Po przejściu na emeryturę postanowiłem, że zostanę wolontariuszem. Rozmawiałem, przeszedłem przez, przez odpowiednie szkolenie i tak od prawie trzy lata przychodzę codziennie od poniedziałku do piątku na okres od godziny dziesiątej mniej więcej do czternastej. Trzeba czuć się potrzebnym w, dla innych ludzi. To przede wszystkim. To, to nie jest tak, że nagle człowiek kończy pracę i cztery ściany, że wtedy zostaje tylko pilot telewizora, lodówka, gazetka. Zupełnie inne mam spojrzenie teraz na świat. Cieszę się z każdego dnia.
Pani Wiesiu, a jak to było w pani przypadku?
I ja już jestem piąty rok na emeryturze. Jakby tak, ja mam pewnie taki zaszczepiony trochę gen takiego społecznika. Urodziłam się, myślę, myślę, że z tym genem, ale e, też tak myśląc o emeryturze, że już odchodzę, e, ja cały czas marzyłam o fundacji właśnie doktor Clown, bo tam jest tak kolorowo, bo tam idziesz do szpitala, do tych małych dzieci, pocieszasz ich, leczysz uśmiechem. A że ja ten uśmiech mam naokoło głowy, więc to była taka moja potrzeba serca.
I jestem na gali wolontariatu w Suwałkach i patrzę, siedzą doktorzy klauni. Nie wierzyłam własnym oczom, że, że Fundacja Klaun, doktorów Klaun jest w Suwałkach. Nie wierzyłam, o tym nie wiedziałam. No i oczywiście od razu podeszłam, podałam swoje dane, telefony, maile. No i tak się moja ta przygoda z tymi wolontariuszami zaczęła. Jestem w Fundacji doktor Wiewiórka.
Doktor Wiewiórka, słodziutko. Muszę powiedzieć naszym słuchaczom i zrobię to z wielką przyjemnością, że Państwo są laureatami konkursu Wolontariusz Roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Tak.
Tak.
Wracając do tematu seniorów wolontariuszy, nie jest przecież tajemnicą, że im dłużej jesteśmy aktywni, nasz mózg jest stymulowany, im dłużej mamy kontakt z drugim człowiekiem, tym lepiej się czujemy i dłużej żyjemy. To, że Państwo wyszli z domu i teraz robią coś dla drugiego człowieka, dla Was jakie ma znaczenie?
Dla mnie bardzo duże, z tego względu, że zawsze jak wychodzę z hospicjum, ja doceniam swój stan zdrowia, dlatego że ja wtedy wiem, co ja mogę. Wtedy ja widzę, że ja mogę chodzić, ja mogę sam jeść, mogę wszystko. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ja poświęcam wszystko to, co mam najcenniejsze, czyli swój czas, którego zresztą mam dosyć dużo i to jest też dla mnie, dla mnie ważne. Nie czuję się osamotniony. Ja wiem, że oni tam na mnie czekają. To jest właśnie dla mnie bardzo fajne.
Pani Wiesiu, pani jest wulkanem energii. To...
Tak, tak, tak.
No to widać
Ja,
<laughs> Tak, tak.
<laughs> i słychać.
<laughs> ja jestem wulkanem energii. Być może ta, ta myśl o tej fundacji da, dała mi taką możliwość, tak? Bo ja przebieram się w strój wiewiórki, jestem prawdziwą wiewiórką i chociaż też czasami mam takie, no takie chwile takiej słabości, takiej ludzkiej, że nie chcę się iść, bo pogoda, bo jestem taka jakaś umęczona, bo coś tam. Ale już jak wchodzę do szpitala, w tym przebieram się w ten strój, wszystko natychmiast mija. We mnie wstępuje nowy duch, nowy duch takiej radości, pogody, e, takiej radości, że ja te ciężkie chwile w szpitalu tym dzieciaczkom w różnym wieku zamieniam na chwilę radości. Przedstawiam różne konkursy, różne gry, różne sztuczki. Ja wtedy żyję. To daje radość, zdrowie, pozytywne myślenie. To napawa takim optymizmem, że jestem potrzebna, ja muszę żyć, ja muszę jeszcze coś robić, ja muszę iść dalej.
I tam na nas czekają.
Panie Januszu, pan spełnia się jako wolontariusz w hospicjum. Wielu osobom, które nie były nigdy w hospicjum, miejsce kojarzy się ze smutkiem, z dramatem, no bo jest to moment bardzo często odchodzenia człowieka. Dla pana, i pan mi to powiedział przez telefon, miejsce, które daje dużo ciepła, to też życie.
Tak powiedział ksiądz Kaczkowski, że choroba to też jest życie.
I my stwarzamy jedną rzecz, że pacjenci nie czują się sami, bo tyle osób dba o nich, tam po prostu czuć bliskość drugiego człowieka. Wiadomo, że ci pacjenci nie chcą być wtedy sami. Jak nie przychodzą rodziny, to wtedy są, jesteśmy my, wolontariusze. Rozmawiamy, po prostu jesteśmy z nimi na co dzień, towarzyszymy tym pacjentom w, w dniu codziennym, praktycznie od rana do wieczora.
A pamięta pan pierwszy dzień?
Pierwsze dwadzieścia godzin to musiałem przepracować w obecności wolontariusza, który udziela się przez znaczny okres czasu. Następnie później byłem sam. Po trzech takich wizytach samodzielnych coś się stało, że zacząłem przychodzić codziennie. Jak to się stało, trudno mi powiedzieć, ale to jest takie bardzo przyjemne uzależnienie. Będę tym wolontariuszem w hospicjum tak długo, jak tylko będę mógł. Miałem kiedyś taki przypadek, wyjeżdżałem daleko, daleko na miesiąc i pożegnałem się z pacjentami, dlatego że liczyłem na to, że jak wrócę, to no pewnie, pewnie nie wszyscy będą. No i po miesiącu wracam i mówię do jednej <clears throat> pani, mówię, dzień dobry, jestem wolontariuszem, a ona mówi do mnie, wróciłeś? No i poznałem pacjentkę, którą jak opuszczałem, no troszeczkę inaczej wyglądała i mówię do niej, ale przecież pani nigdy nie mówiła. A, pac- a pielęgniarka powiedziała, tak, pani od czasu do czasu coś powie, ale wtedy, kiedy chce. Było to takie bardzo, bardzo dla mnie przyjemne, bardzo wzruszające.
Ja Janusza zapamiętałam właśnie z gali rozdania nagród w ubiegłym roku jako jedynego. Dlatego, że powiedział tak pięknie na tej gali, że podziękował za, dla kapituły za nagrodę, ale też powiedział takie piękne słowa. Ja nie, nie wiem, czy Janusz to pamiętasz. Ja nie wiem, dlaczego otrzymałam tą nagrodę, bo ja przecież nic nie robię.
Hmm.
Ja tylko trzymam za rękę. No tak mi to ujęło za serce. Ja jestem z zawodu też pielęgniarką.
Wybierając dla siebie tę przestrzeń, w, w której możemy zostać wolontariuszem, to czasami po prostu wystarczy być.
Tak, ja, ja się zgadzam z panią całkowicie. Wystarczy być. To, to nie muszą być takie jakieś olbrzymie wolontariaty, olbrzymie akcje. Fajnie, bo Janusz jest takim systematycznym wolontariuszem. Ja też jestem takim systemowym, tak, że my systematycznie, codziennie, codziennie. Ale to też jest taki, to też jest dobre. To daje coś takiego poczucia obowiązku. Ja muszę. Ja muszę wstać, ja muszę być, ja muszę iść, ja muszę żyć.
Bo tam na mnie czekają.
No tak.
Tak, bo na mnie tam czekają.
Tylko jest jedna rzecz, no każdy musi być, znaczy jeżeli jest wolontariuszem, to musi poświęcać czas wtedy, kiedy on może poświęcać. I nie każdy może tak się angażować na przykład jak ja, bo jeżeli ktoś ma zobowiązania w formie rodzinnej, że opiekuje się wnukami, czy ma jeszcze gdzieś tam troszeczkę pracuje, czy coś, no to wtedy on nie poświęci tyle czasu.
Tak.
Jeżeli ja mam czas wolny, nie chcę się nudzić, chcę robić coś pożytecznego, To ja wtedy przychodzę i ja też nie mogę powiedzieć, że ja w następnym tygodniu będę codziennie, tylko w każdym dniu podejmuję decyzję, a ona zawsze jest, prawie zawsze jest na tak. Jeżeli ja nie idę do hospicjum, to ja się czuję tak, jakbym był na wagarach.
Nikt jak gdyby nie ma czasu, tak? Jesteśmy zaganiani, zapędzeni, ale chwileczkę, można wnuki odłożyć troszeczkę, tak? Jeżeli jest jakaś akcja, tak? Jest jakieś działanie, w którym ja się czuję tak potrzebna i wiem, że ta moja pomoc da, da radość, da taką, no da taki trochę iskierkę życia, iskierkę nadziei dla drugiej osoby, to ja mogę jakoś ten swój czas przeorganizować.
Wiecie też, drodzy Państwo, co mi przyszło do głowy, że w zasadzie taki wolontariat to też mogłaby być świetna forma spędzenia czasu e, ze swoimi wnukami, tak? Zbudowanie mostu międzypokoleniowego. Ja nie mówię, że zabieramy nasze wnuki do hospicjum czy do szpitala, do dzieciaków, ale przecież tych form wolontariatu jest tyle, że znalezienie czegoś, w co my możemy wciągnąć naszą rodzinę, no to jest w ogóle świat i ludzie.
Mnóstwo. To jest super sprawa, dlatego że każdy powinien się angażować w takie tematy, które jemu odpowiadają, że nie ma czegoś takiego, że jeżeli ja jestem wolontariuszem w hospicjum, to przypuśćmy kogoś będę na siłę namawiał, jeżeli jemu ten temat po prostu nie pasuje. Jak wchodziłem pierwszy raz do hospicjum, to ja miałem też sztywne nogi, ale później to już, już teraz to po prostu jest taka moja rodzina i niech każdy się angażuje w to, co teraz może. Jest inna, inna rzecz, bo praktycznie rzecz biorąc do tych seniorów trzeba byłoby w jakiś sposób dotrzeć, żeby oni wiedzieli, żeby mogli. Bo jeżeli ktoś się zamknie w czterech ścianach, to nikt nie zapuka do, do drzwi i nie powie, słuchaj, może byś się za to wziął.
Tak.
Prawda? Nieraz to jest też rola rodziny, bo mogą jakiś, jakiś pomysł podsunąć. Są strony internetowe, tak jak na przykład N G O, czy też w Korpusu Solidarności, tam są zakładki, że kto do czegoś po-, potrzebuje. Poza tym są takie miejscowe, lokalne społeczności, które też mogą, w, w, w których można zupełnie działać i nie trzeba się też zrzeszać w jakichś organizacjach, żeby komuś innemu pomóc.
Bo ja właśnie chciałam zapytać o to, w jaki sposób osoba, która jest na emeryturze, może znaleźć informację o tym, że jest jakaś potrzeba, jest jakaś akcja, przyjdź, możesz być wolontariuszem. Gdzie szukać?
Seniorzy, którzy jakby tak zapisują się do tego Polskiego Związku Emerytów i Seniorów, ludzie, którzy gdzieś tam skupiają się w klu- różnych klubach seniora, gdzie ci seniorzy jakby też tam odkrywają swoje pasje, realizują swoje marzenia, których wcześniej nie, nie spełnili, realizują swoje talenty, tam rysują, malują, grają w karty, no cudeńka i wtedy łatwiej jest tam dotrzeć, tak, jakim takim wodzom, liderom wolontariuszy, bo wystarczy pójść do nich, tak, zagadać, coś przedstawić, zachęcić, jakiś plakat, czy coś namówić i ich pociągnąć. To wtedy jest łatwiej. Też zastanawiałam się niejednokrotnie, jak dotrzeć do tych, co siedzą w domu, tak?
Ja na przykład mam, jestem taką osobą rozpoznawalną w swoim mieście i za mną jak gdzieś krzyknę o jakiejś akcji, to ja, to ja mam zawsze tam grono.
No tak, w Warszawie też.
Wiesz, ja idziemy za tobą, idziemy z tobą w ogóle.
Państwo są niesamowicie energetyczni, żywiołowi i oczywiście opowiadają mi swoje historie z waszego punktu widzenia, ale ja niestety mam takie wrażenie, że ten obraz seniora w naszym kraju jest inny, no bo jednak jest to bardzo często osoba samotna, samotnie mieszkająca, schorowana, często mieszka na którymś piętrze bez windy. No i teraz pytanie, w jaki sposób taką osobę aktywizować, zachęcić do tego, żeby wyszła z domu, no i być może pomagała komuś innemu.
No mam takich wiele koleżanek, gdzie rzeczywiście, a nie, nie pójdę, a nie, a dzisiaj mi głowa boli, a jutro mi będzie ręka bolała i koniec. No i tak naprawdę jest ciężko. Myślę, że w ogóle brakuje takich, takich akcji, gdzie oni by słyszeli, że każdy z nas jest tak naprawdę bardzo potrzebny drugiej osobie, sąsiadowi, w bloku, naprzeciwko, ale my tak teraz tak się izolujemy bardziej, no niestety.
Jest potrzebny jeszcze. Mhm.
Jednak wiek rządzi się swoimi prawami. I teraz zostanie wolontariuszem wymaga energii, czasem siły. W jaki sposób wybrać taką działalność, w której nie będziemy się męczyć, a nie daj Bóg stanie nam się krzywda?
Na pewno angażując się w taki początkowy wolontariat, no myślę, że trzeba zacząć od takich prac drobnych, takich drobnych, drobnych, użytecznych, tak? Teraz były takie akcje, gdzie zbierano dla powodzian, tak? Myślę, że od takich, bo tutaj praca w hospicjum wymaga troszeczkę przygotowania. Praca z osobami z niepełnosprawnościami też wymaga troszeczkę przygotowania, tak?
Zdecydowanie. Z dziećmi w szpitalach
Tak, ale
Tak, w, w hospicjach, w
również.
tak, tak, ale my towarzyszymy, my na przykład nie, nie wykonujemy
szpitalach, tak.
Działań, procedur żadnych medycznych, tak.
jakichkolwiek czynności, czynności ani medycznych, ani sanitarno-higienicznych, pielęgnacyjnych, nie.
Mhm. Pielęgnacyjnych. Mhm.
My pacjentom towarzyszymy, czyli rozmawiamy, przygotowujemy, przypuśćmy tam jakieś rzeczy, uczestniczymy w takim zwykłym dniu codziennym, karmimy, ja robię herbatę, kawę, ciasteczka jakieś, rozmawiam. Przede wszystkim dużo rozmawiamy i nie tylko z pacjentami, ale też z rodzinami. Nie wykonujemy jakichkolwiek prac związanych na przykład z przemieszczaniem pacjenta ze względu na fakt, że mogą po prostu cierpieć ze względu, nawet jakbyśmy to robili fachowo.
Ja tak sobie myślę też, drodzy Państwo, jak to, co wy mówicie, byłoby cenne, żeby usłyszały młode osoby. Właśnie od wolontariuszy seniorów, jak wy dojrzale mówicie o tym, co, o, jakie macie refleksje i jak czasem mam wrażenie, młodym ludziom tego brakuje.
Nasze hospicjum wydaje mi się, że jest niesamowite z tego względu, że mamy naprawdę młodych wolontariuszy, którzy są wolontariuszami opiekuńczymi. Jest Taka młoda dziewczyna Inga, która nie miała osiemnastu lat, wtedy była wymagana zgoda rodziców i ona przychodziła i opiekowała się, opiekowała się pacjentami, czy opiekuje się. I tak samo Kacper, który ma dziewiętnaście lat i też przychodzi, znajdują czas. I to jest bardzo fajne, dlatego że jest taki most pokoleń, że ja należę, co prawda ja mam prawie siedemdziesiąt lat, ale należę do starszej grupy wolontariuszy. Jest środkowa grupa tam koło czterdziestu, no i są ci najmłodsi. To jest właśnie super. I oni tak samo przekładają tą opinię wśród swoich rówieśników, bo na pewno rozmawiają, nie tylko rozmawiają o muzyce, ale i o tym. Do nas, do hospicjum też mnóstwo przychodzi młodzieży jako wolontariusze akcyjni i też w różnych formach występują przed pacjentami. Jest to miejsce szczególne.
Ale widzą Państwo różnicę w wolontariacie w przypadku młodych osób, w podejściu i seniorów?
U nas na przykład w mojej fundacji to nie można tak sobie przyjść jednorazowo. U nas przechodzi się specjalistyczne szkolenie takie, tak, gdzie nas uczą, jak się zachować, co wolno, co nie wolno, jak się mamy zachować. Później taki króciutki egzamin zdajemy, później musimy dostarczyć te zaświadczenia o niekaralności. Teraz taki nowy wymóg, musimy jeszcze poczekać na umowę o, o wolontarystyczną, tak, z fundacją, badania lekarskie musimy przejść, więc ten u nas tak jakby stały skład, stały skład wolontariuszy.
Badania, badania okresowe.
No ja jestem oczywiście najstarsza, tak, ale tak do mnie mówi, a ty masz najwięcej energii, teraz wszystkich przeżyjesz i pobijesz i w ogóle, tak?
Babciu. Tak.
No ale to tak, to już ja mam takie może predyspozycje jakieś tam wrodzone, ale e, myślę, że ja nawet mogę tak powiedzieć o swoich dorosłych dwójce dzieci, które mam, które są ze mną w mieście i oni tak, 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 oni się angażują, ale do prac takich jednorazowych. Czy tam sprzątanie ziemi, czy może coś tam. Mama, dobra, to ja ci zawiozę, czy tam pomogę tam, jak wybuchła wojna, te segregowanie paczek, czy tam zbieranie odzieży, czy czegokolwiek. Ale no już taki ten też taki długotrwały wolontariat, tak mój, niekoniecznie.
A czy Państwo na przykład w swoich środowiskach opowiadają o swojej pracy jako wolontariusze i jakie są reakcje?
Mnie koledzy proszą, żebym, żebym nie odpowiedział. Weź, przestań, weź, przestań. Ludzie nie chcą słuchać. Po prostu boją się. Dlatego, że oni traktują to hospicjum, że to jest tam, że tam jest coś strasznego, nie? Że to jest taki przedsionek do kaplicy, a tam wcale tak nie jest. Tam jest naprawdę życie. Jak ja im mówię, no kiwają głową. Robię, przypuśćmy, zdjęcia z posiłków, jakie u nas są posiłki i no, mówi, przestań, no weź przestań. To jest taki sam temat jak, jak każdy inny. Może jestem bardziej zaangażowany w to, bo ja codziennie chodzę. Oni opowiadają o pracy i też mówię, no już mówiłeś to.
A ja <laughs> opowiadam o hospicjum, dlatego że no to jest mój taki drugi, naprawdę drugi dom i, i tyle.
Pani Wiesiu, czy o swojej działalności wolontariackiej na emeryturze pani opowiada koleżankom, dzieciom, wnukom?
Y ja nie opowiadam, ja to wszystko filmuję, udostępniam na Facebooku, mam ogrom polubień. <laughs> Mam ogrom znajomych, ogrom przyjaciół, tak? Ja im wszystko mówię, ja im pokazuję zdjęcia, ja ich zachęcam, yy, bo ja jeszcze oprócz tego, że yy, jestem na emeryturze, to jeszcze pracuję.
No i proszę.
Takim, tak, jestem takim przykładem dla moich koleżanek z pracy, bo ja e, pracuję właściwie w dwóch zakładach i pracuję na całym etacie.
Udało się na przykład, słuchajcie, pokazać, że ten wolontariat na emeryturze senioralny jest super. Słuchajcie, idźcie w to. I ktoś poszedł?
Czasami na takie drobne akcje, na drobne akcje tak, ale nikt tak, tylko jakby tak, ach Wiesia, bo ty, a, a, znaczy oni mnie troszeczkę podziwiają.
W moim przypadku nie.
Myślę, że nie zazdroszczą, bo nie, ja nie mam na nic czasu oprócz takimi różnymi działalnościami, bo ja oprócz fundacji tam jeszcze mam wiele innych funkcji społecznych. Jestem w Społecznej Radzie przy prezydencie miasta do spraw, do spraw pożytku publicznego. Jestem, jestem, byłam przewodniczącą.
A, a zegarek pani ma? Bo bym chciała zobaczyć, ile tam jest y, godzin, <laughs> ile ma doba.
dwadzieścia sześć.
O, kupiłam nowy zegarek.
dwadzieścia sześć.
To wtedy nie będzie widać.
A to na występy specjalnie.
<laughs> Nowy, wczorajszy. E, e, tak, ja jeszcze byłam przez lata przewodniczącą Suwalskiej Rady Seniorów, gdzie, no co, co prawda pandemia, pandemia troszeczkę nam przeszkodziła w tych naszych działaniach, ale miałam taki szeroki kontakt z klubami seniorów, z poszczególnymi, z tymi jakby no seniorami naszego miasta, tak? E, także jakby ja jestem takim dobrym przykładem.
Zdecydowanie.
Bardzo.
Niezależnie, niezależnie ile osób pójdzie moim śladem, moją ścieżką, tak? Ale jestem takim dobrym przykładem takiej pozytywnej energii i dobrego działania, tak? Ja chcę coś robić. Mi się wszystkiego chce jeszcze, tak? Ja pokazuję taki dobry przykład, jak powinien wyglądać, jak powinien żyć człowiek będący na emeryturze.
Cieszyć się życiem, nie?
I cieszyć się życiem, tak?
Wykorzystywać.
I wykorzystywać.
Odcinać kupony.
Jeszcze z jednej strony,
Ja mam wrażenie, że wolontariat w ogóle państwa nakręca, ładuje.
Tak.
tak, to jest z całą pewnością. Przyznaję, przyznaję. On mi dodaje takie, takiej radości, że ja dzisiaj poszłam, mówię, czasami nie chce się, ale poszłam, zrobiłam coś fajnego, no żyję inaczej. Żyć mi się chce.
A ja jeszcze wrócę też, bo za-, zaczęła pani ładnie opowiadać o tym, co seniorzy mogą robić na emeryturze, bo mówię, wolontariat to jest y, rzeka.
I rzeka.
Szerokie spektrum.
To jest bardzo
Mhm.
Tak, tak,
szerokie. I każdy tak naprawdę, jeśli będzie chciał, może robić coś dla innych.
tak,
Dla innych, czy na przykład dla środowiska. No właśnie, zacząć od jakichś małych działań.
tak.
Czy to jest jakieś małe rękodzieło dla dzieciaczków, nie wiem, zabawki, maskotki, pluszanki, cokolwiek. Właśnie co można robić? Jak sobie Mając też świadomość pewnych ograniczeń wynikających z wieku, bo i takie przypadki przecież się zdarzają i to jest naturalne, właśnie jak znaleźć coś dla siebie.
Można robić wiele rzeczy. Można robić wiele rzeczy, które dają taką osobistą satysfakcję i taką radość, że coś się jednak robi, tak? Tak jak pani mówi, yy, na przykład yy, nasz środowiskowy dom szył takie małpeczki dla fundacji doktor Clown. Szył własnoręcznie, bo to nie na maszynie, tylko własnoręcznie. Później tam była taka kontrola, czy wszystko dobrze. No i te małpeczki teraz będziemy rozdawali yy, w szpitalach w całej Polsce na Mikołajki. Teraz właśnie byłam w klubie seniora, z którym współpracuję też. No i tam, tam prowadzę lekcje z udzielania, z udzielania pierwszej pomocy, bądź jakieś inne zajęcia. I oni też teraz, nasza fundacja zaproponowała dla tego klubu seniora, że będą szyli w przyszłym roku takie małpki. Także no to coś pięknego, bo raz, że angażuję sama siebie, tak, z drugiej strony wiem, że to jakieś tam dziecko gdzieś w Polsce dostaje taką piękną małpeczkę, tak? Na pewno to będzie taka radość dla dzieci będących w szpitalu. Ale można wiele rzeczy wykonywać. Często w klubach seniora są, są osoby, które pięknie śpiewają, recytują. To też jest tak fajnie, można ich gdzieś zaprosić, tak? Czy do innego klubu seniora, czy takie nawiązywać więzi międzypokoleniowe. Na przykład ja mogę zaprosić klub seniora, żeby przyszedł do takiego środowiskowego domu, do dzieci z niepełnosprawnością, do dorosłych dzieci, bo ja pracuję z dorosłymi, tak, i też będzie pięknie, jak te, jak ta moja młodzież posłucha jakiegoś przedstawienia, jakiegoś występu. Oni przecież tańczą, umieją pięknie tańczyć. Przestrzeni do działania jest naprawdę dużo, tylko może też brakuje takiego kogoś, kto by to
Takiej informacji, żeby,
To jest
scalał,
żeby
tak.
scalał, tak?
dokładnie tak, nie?
Żeby był taki koordynator.
Znaczy,
No jest niby u nas, jest, są, jest, są, jest fundacja, ale to jakoś tak to nie działa, nie działa na całe miasto.
bo to trzeba upowszechnić po prostu potrzeby tak samo, prawda? Ale to tylko moim zdaniem albo przez jakieś środki masowego przekazu, żeby to było, żeby ta informacja o takiej możliwości działania dotarła do <clears throat> szerokiego spektrum emerytów. Można byłoby na przykład takie domy seniora od czasu do czasu odwiedzać i mówić, jakie przed nimi, jakie przed nimi są możliwości, że to jeżeli ktoś lubi wyszywać, to nie musi wcale nigdzie chodzić, żeby ta, te jego, jego przypuśćmy, pracę nie można byłoby gdzieś komuś czy udostępnić, czy nawet na wystawie, czy komuś zrobić jakiś prezent. Każdy musi, może znaleźć swoją taką małą niszę, nie? Że niektórzy lubią na przykład, czy dobrze gotują, dobrze pieką. Są przecież teraz, myśmy poznali na Włochowie ludzi, którzy organizują Wigilię dla samotnych.
No.
Nie tylko dla bezdomnych, ale i dla samotnych, których jest tak samo dużo. I to wcale nie powiedziane, że to są osoby, które mają, posiadają jakiś niski status materialny.
No nie, no nie.
Nie. Nie, ale one się czują samotne i tak samo można się włączyć w to, tak? Na, na trzy cztery dni, a później się bakcyla złapie, prawda? Raz się uda, drugi raz się uda. Można wtedy obierać jakieś ziemniaki. No cuda, robić, no mnóstwo jest.
Pomysłów jest dużo. Tak, tak. Tylko myślę, że brak, tak, brak informacji w mediach to jest podstawa.
Pomysłów jest dużo, nie? Takiej informacji, nie? Jeżeli ktoś, przypuśćmy, chce się pozbyć dziadków z domu na chwilę, żeby wyszli tam na sześć godzin czy coś, to <laughs> rola wnuczków czy, czy dzieci jest, że mogą tam znaleźć aktywności, prawda? No bo jednak no wszystko to jest internet, to jest szalone źródło informacji.
Bo tak. Bo ja właśnie, o, tak. Temat rzeka i mam nadzieję, że do tego tematu jeszcze wrócimy. Dużo pracy takiej też systemowej, tak? Żeby się zaopiekować tym człowiekiem, który przechodzi na emeryturę. To jest człowiek, który ma jeszcze kawał życia przed sobą, oby był jak najdłużej aktywny, tak?
Tak.
Pani Wiesiu, takie przesłanie dla seniorów. Dlaczego mm. warto zostać wolontariuszem na emeryturze?
Mm. To pozwala nam na dłuższe życie, na, na dłuższe życie, piękne życie, wartościowe życie, yy, że nic jakby tak, że dzielę się cząstką swego czasu, swoim sercem, swoim dobrocią, swoim gestem, swoimi, swoją pracą z drugim człowiekiem. To dla mnie daje taką radość, satysfakcję, wierzę w to, że wszystko to, co mam, właśnie taką tą radość, którą posiadam sobie, tą energię, to mi, której mi wszyscy zazdroszczą, to właśnie to, to mam od tych drugich ludzi, bo dobro zawsze wraca. Podwójnie albo potrójnie.
Panie Januszu,
Tak, to jest karma. Ja będę jak najdłużej chciał, chciał być wolontariuszem na tyle, ile, ile mi zdrowie pozwoli. Natomiast tutaj taki apel dla wszystkich seniorów, żeby się nie dali zamknąć w mieszkaniach, w domach, żeby wychodzili, żeby robili coś pożytecznego. Nawet, nawet może, możemy się z tego uśmiechać czy nie uśmiechać, ale jeżeli ktoś drugi trafi do, do szpitala, to nawet żeby z jego psem wyjść, czy, czy zwierzętami się zająć. To jest takie najbardziej proste, takie podstawowe rzeczy, ale żeby wykazywać jakąś taką w, w dużą y, y, życiową, em, znaczy empatię to jest jedna rzecz i żeby się angażować w różne rzeczy, bo jednak mimo wszystko ruch też jest y, potrzebny.
Empatię, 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 tak?
dzisiaj ja mogę komuś podać rękę, ale za kilka lat być może ja będę takiej ręki potrzebowała.
To jest karma. Dobro wraca tak samo jak i zło.
To nawet, wie pani, nie za kilka lat, to może być dziś, jutro, tak?
Tak.
To tak trudno przewidzieć, kiedy, kiedy, kiedy ktoś do nas przyjdzie, tak? Z pomocą, z pomocą.
Moi kochani, moi kochani, ja bym sobie życzyła, żeby dwudziesto-trzydziestolatkowie mieli chociaż dziesięć procent tej energii, którą wy macie.
Co Wiesia, <laughs> co Wiesia, co Wiesia będzie
Jesteście, jesteście cudowni i niesamowici, a
Nie, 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 to,
instruktorem.
dla mnie ta rozmowa była wielką przyjemnością.
to nie podlizuj się.
Wiesia będzie instruktorem.
I obiecajcie mi, że jeszcze się spotkamy i będę miała tę wielką przyjemność i ogromny zaszczyt z wami rozmawiać.
Dziękujemy za zaproszenie bardzo.
Ja zapraszam Państwa do Pucka, do hospicjum.
Ja też zapraszam do Suwałk, też nas, a nie, <laughs> na P.
Ale tak, u was tam duch puszczy króluje, a u nas,
A te,
Nie wątpię.
u nas dobroć, a u nas dobroć i bliskość.
tak, mamy, mamy, mamy. Bobry i dusze, tak, i żubry i wszystko jest.
I Państwo mogliby tak długo i długo, ale rzeczywiście zapraszam do miejsc, w których Państwo są wolontariuszami, bo myślę, że dla młodych osób to może być. Znaczy Państwo są młodzi duchem, ja nie mam w ogóle wątpliwości.
To może być szalenie inspirujące. I to byłaby też jedna z dróg promocji wolontariatu wśród młodszych ludzi. Pięknie dziękuję pani Wiesława Kwaterska i pan Janusz Mucharski. Dużo zdrowia życzę i tej energii, którą macie.
Wzajemnie. Chcę też panią obdarzyć taką energią.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
<laughs>
Tak, przekażemy.
Bardzo dziękuję. Ładuję się, ładuję.
O już, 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 już.
Przekażemy.
A z wami do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Korpus
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Cafe. Do usłyszenia.
Do widzenia, do usłyszenia.
Do, do usłyszenia.